No, albo tak, no.
Tam dalej właśnie były chaty.
No.
Że no co, odpalamy sprzęcior i zaczynamy.
Dobra.
Skoczył kalesoniaczek. Taki o, pierwszy fancior dnia. Lecimy dalej po następne łupy. Z takiego płytkiego dołka skoczył chyba sreberko, nie wiem, jest pierwsza krągłość dzisiaj. Pierwsza monetka.
Delikataśnie.
Ale czy to sreberko?
Jakiś...
Tu ma fajny coś.
To coś jest, no.
Weź to dobrze wyczyść.
Stara boratynka może jakaś, czy co?
Nie wiem.
Też nie wiem.
Ale ma osad czarny, także to może być właśnie od tego. Trzeba było wyczyścić. Patrz bardziej do kamery. Nie wiem, czy coś widać. A na drugiej stronie? No zobaczymy na chacie po oczyszczeniu. Do następnego. Skoczyło coś takiego. Z zawiesikiem.
Jakby takie coś z takim czymś, bez takiego czegoś.
Chyba coś jest. Od lampy? Czy... <laughs> Tak, to jest dokładnie to. Też tak myślałem właśnie, że to będzie. Także już wiadomo.
Miedziany z dziurkami u góry cybanek. I tu taki jakby zawiasik.
Lecimy dalej. No i mamy coś takiego. Nie wiem co to. Ale słońce świeci. Co to może być?
Zapalnik, kurde, od czegoś, czy co?
No ja nie wiem.
Też nie wiem. Jest to coś, wygląda takie
Dziwne, nie? Kolorowe jakieś.
dziwne. Bardzo dziwne. Tu jakby rysik był, a jak są rysiki, to zazwyczaj to są zapalniki.
Kolejny fancior, żeśmy wytargali. Elegancko. Trzymy już co to jest. Temperówka.
Tak, temperówka jakaś.
Ja pierdolę, jeszcze do użytku się nadaje.
Jakbyś chciał, to byś ją natemperował coś.
<laughs> Ale stara, nie?
Stara, no, stara jak świat, kurde.
Jakiś kurwa Niemiec tam stemperował ołówek w biurze. No, takie coś.
Stara temperówka, no.
Dobra. No i mamy guziorek. Wyskoczył. Się błyszczy. Nie wiem, czy współczesny, czy jaki.
Czekaj, czekaj, oczyścimy.
Zobaczymy, łóżko ma. Czy jest dobrze.
Oczyścimy, no. Oczyścimy i popatrz.
Czarna, mokra ziemia. Łąka. Także coś tam na nim jest.
Z tej strony jest gładziutki, nic nie ma.
Nie wiadomo.
Teraz tu, czekaj.
Kawałek materiału chyba jakiegoś jeszcze przyczepionego.
Jest fancier. No i teraz koleżka został władcą pierścieni. <laughs>
Ale to jest te. To jest oczko specjalne na... O.
Tak.
Widzisz? Dyskryminację muszę włączyć teraz. O, i już.
<laughs> Złota obręcz. Dobra, lecimy dalej. No i skoczy malutki guziczek. Maciupeńki, dosłownie. Z pół centymetra ma średnicę.
No, centymetr. Taki centymetrowy właśnie, no. Z drugiej mandzie, o.
No i mamy jakieś zdobienie. Tylko już oczyści. Zobaczyć.
Będzie przed i po.
Przed i po.
O. O. O, jakieś fajne takie, ale delikatne bardzo.
Mieć czy co?
No miedź, nie?
Mieć, a nie mieć.
Nie działa.
O, to jest pytanie.
Teraz w tych czasach to trzeba nawet miedź zbierać.
<laughs>
No czekaj, bo
Niedługo nie będziecie sprzedać.
też.
Dobra. Takie to, o.
Ale jak nie ma miedzi, to się w domu siedzi. A my mamy miedź. <laughs>
Jest monetka. Zajechana, ale później zobaczę, co tam się w niej kryje.
Ale tutaj te monetki takie widzę zajechane wyskakują.
No, cień.
Zardzewiałe mocno.
Jakiś Adolfik. To złom taki.
Była gruba, ale ją zżarło mocno. Nic tu nie będzie na niej widać. Zjedzona mocno. Ja sobie spokojnie.
No i mamy
A tu nic nie ma na niej. To jest
pieniążek.
dziwne, bo powiem ci, że tam 100 metrów, nie no ile to będzie, z 300 metrów stąd pole, takie same jak te, a wyciągaliśmy monetki, to były przepiękne takie stany, nie? Pamiętasz? Wtedy, nie? A tutaj drugie pole trochę dalej i zobacz, wszystkie takie brzydkie.
To. Silver grosze.
No to też chyba silver grosz. Czy nie?
I coś wyciągnęliśmy. Nie wiem, czy to żołnierzyk, czy coś. Coś zrobionego, weź to przeczyść.
Jaki żołnierzyk.
Żołnierzyk? Na koniu siedzi tyłem, tak mi się wydaje.
Cholera jest. A mi się wydaje, że to jest kurwa... Co to jest?
Nie wiem.
Nie wiadomo co to jest. Dziwa...
Coś takie z czymś takim. Dokładnie.
Coś dziwnego.
Wyczuła rączka, nie od noża. Prawdopodobnie miedziana.
Pokrywana miedzią. Coś tu chyba jest, wiesz? Pokryte, nie? Bo zobacz.
No. Metal w środku i rozerwało.
Rozerwało nóż.
I wyskoczyła jakaś, nie wiem, rameczka cała pogięta z napisem tam jakimś. Wyskoczyły od harmoniki chyba element.
Nie, podejrzewam, że to by było duże takie gdzieś i to mogło być ten.
Fortepian.
Nie fortepian, kurczę blade. Jak to się nazywa? Co cygany zawsze na tym grają, na mostach.
Nie pamiętam.
Akordeon.
Wiadomo.
No, to mógł być akordeon. Taki trochę większy te. Ktoś by musiał porządnie w płuco mieć tak dmuchnięcie, kurde, żeby tu zagrać na tym fest. Ciężkie dość nawet.
Kamera, akcja. <laughs> I mamy dosyć sporą dziurę już. Dołek.
W środku.
Kopiemy, bo coś dużego jest metalowego. Nie wiadomo, czy jest oplecione czymś. Tak się wydaje. Ale co to jest? Wkrótce nastąpi odkrycie.
A najlepsze jest to, że zaraz potrzymamy ich w niepewności, pokażemy im troszkę, jak to wygląda i będzie w następnym odcinku.
Tak. <laughs> Już wkrótce.
<laughs> No. Czekaj, czekaj.
To jest co? To jest ruchome, ty.
Dobra, dobra, nie grzeb tam paluchami, ja sobie tam poradzę.
Tutaj jest.
Ty tylko ładnie kręć, żeby było wszystko ładnie widać. O.
Drewno wszędzie, nie?
Kopałem sobie troszeczkę tutaj, widzisz?
A to jest chyba kilka części, mi się zdaje.
O, o, o. O.
A co to jest?
Patrz.
No i kolejny dzisiaj sygnał. Stały 26. No a przeskakiwał na 27. Ale no co, trafił się guziczek, kalesoniaczek. Leży chyba dosyć stary, bo nawet otwory są nierównomiernie. No ale co, zawsze liczy się fancior, także cieszę się nawet i z tego. Pierwszy fancior dnia. Guziczek. Zwykły. No i z dołeczka wyskoczyło pół plomby. Mały kocurek. <laughs> No, to tyle. To jest 10 feningów.
A nie wiem, czy to jest 10 feningów. Tak, 10 feningów, no.
Ta.
Ledwo co je widać. Ledwisienko. Prusy. Prusy, no.
Siadło. Siadło. <laughs> Jest kocur.
Ale wyszlifowany, bardzo dużo w użytku musiał być.
No.
Bo nie jest zjedzony, tylko jest wytarty, wiesz?
Masakra. I siadło.
Tutaj gdzie ta kępa, pa.
Guziarek.
Beata Kępa.
Sygnał 50. Płytki, dołek. Też.
No i wyskoczyło. Tu jakaś igiełka zrobiona.
Pokaż, co to. O, słoneczko wyszło. O, takie fajne, nie?
No. Ale wyskoczyło złoto Weimaru.
Weimaru, tak?
Weimar, tak jest.
<laughs>
10 pfenigów.
Tak. Tu
Mennica A, czyli Berlin.
Berlin, tak, 1924, a tutaj stał wiatrak. O, 50 metrów stąd.
A to łączka dookoła.
I kłosiki ładne tutaj.
Także jest złoto, także lecimy teraz po srebro.
Tak.
<laughs> No i jest kalesoniaczek.
Miedziałe.
Lekko zdobiony. Następny fancior. Dobra, teraz jest kocur. Jakiś duży.
Żelazko. Na duszę. Mamy żelazko.
Tak? Kurwa.
Nie, co to jest?
Kurwa. To jest amelinium.
Kurwa, kotwica.
Ja pierdziu.
Nie.
Ale ma.
Hak.
Hak na... Co to jest? To jest nawet taki...
Zawias. Tu jest mur, grubość muru, a tutaj był zawias, czy co?
Gwóźdź to jest taki duży, tak? Czy co to jest? No, nie wiem, coś takiego.
No takie, wiesz, do hakania.
Harpun. To jest harpun. <laughs> Na rekiny. Harpun na rekiny. No i wyskoczyło.
Tam jeszcze jest, dawaj tego.
No jeszcze coś tam jest. No zaraz zobaczymy. Weź to oczyść.
Dobra. Dawaj na słońce. Aha. Ciężkie.
Myślę, że zdobienie jakieś.
Bardziej ołowiane mi się wydaje, wiesz?
Mosiądz. Być. Albo, no może też być. Ale coś się bierze tak, tak dlatego wstawione.
Ołowiane. Raczej. Czekaj, jeszcze troszkę obczyszczę. Aha. Świecznik chyba był, wiesz? Taki na... czy coś, nie wiem.
Mhm. Piękna rzecz. Jest kocur.
Tak to wygląda. O. Tu chyba jest ułamane coś.
Mhm.
I tutaj raczej wyłamane, bo może to tako było, nie? Gdzieś.
No i lecimy. Jeszcze coś jest w tym otworze. W tej dziurze. Three-pointer daje sygnał, także co tam jeszcze będzie? Złoto. <laughs> No i co? Gdzieś tam jeszcze jest, co?
Nie wiem, gdzieś tu było.
No co, wyskoczyło? Czekaj. Zobaczę. Może gdzieś tutaj jest to.
O, tu będzie, tu będzie.
Tak? No gdzieś tutaj. Rzeczywiście. Jeden gwóźdź?
Tak, to ten gwóźdź.
Co myślicie, że to znaczy? Za chiwę? Czy co? Tam Robert daje ognia. Szuka depozytu.
Lecie o.
Czerwony kapturek. Gdzie jest wilk? Gdzie jest wilk?
Jest czerwony kapturek. No wypadałoby go teraz zabrać.